Dzień dobry w Akademii Zarządzania Procesami. Miło mi przywitać Państwa i zachęcić do uczestnictwa w naszych zajęciach. Przygotowaliśmy dla Państwa cztery programy szkoleniowe w oparciu o filozofię Kaizen. Programy są skonstruowane w taki sposób, aby każdy mógł odnaleźć wartość wprowadzenia zasad kultury zarządzania we własnej organizacji po zajęciach. Formuła szkoleniowa pozwala na rozpoczęcie od tego, co aktualnie jest do wdrożenia w organizacjach, które Państwo reprezentują. Każdy z programów oparty jest na analizie studium przypadków w części podejmowania decyzji, poprawy komunikacji, standaryzacji, rozwoju personalnego, jak i audycie bieżącej pracy. Szczególny nacisk kładziemy na naukę czytania map procesowych w organizacjach nieprodukcyjnych, administracyjnych, finansowych, marketingowych i sprzedażowych oraz na wyłuskaniu w organizacjach procesów wsparcia zarówno dla pracowników, jak i pracodawców. Serdecznie zapraszam. Krzysztof Swacha, Akademia Zarządzania Procesowego E Y Academy of Business.